Ja mam na imię Marek. U pana doktora Tomasza Cegielskiego pojawiłem się z tego względu, że straciłem zęby w dolnej, w dolnej szczęce. To było powodowane wcześniejszym wypadkiem na motocyklu, później przez część mi wpadło też przez narkozę. No i tu szukałem w mieście odpowiedniego stomatologa. No niestety nigdzie mogłem trafić. Aż wreszcie trafiłem tutaj do pana doktora Cegielskiego na Podzamcze i zabieg miał miejsce dwa lata temu. Do tej pory czuję no naprawdę no, niesamowicie, niesamowitą ulgę, komfort przede wszystkim. No, nic się nie dzieje, wszystko się ładnie zagoiło. No super, super, naprawdę jestem zadowolony z usługi tej właśnie kliniki. Byłem w kilku, w kilku gabinetach stomatologicznych, no i wszyscy się poddawali, tylko chodziło tylko głównie, w zasadzie właściwie wszyscy mi mówili, że tego, że nic się nie da zrobić. No i zaproponowano mi protezę. No, z protezą to niestety to się, to się wiąże, wiąże wiele kłopotów. No, to nie ma tego komfortu. Człowiek nie może zjeść to, co chciałby. No i chodziłem z tą protezą chyba z rok czasu, a wreszcie ktoś mi podpowiedział, że jest super klinika na Podzamczu. No i tu właśnie przyszedłem. No i jestem super zadowolony, no nic więcej nie mogę dodać. No. <laughs> Także naprawdę z szczerą, ale z czystą szczerością mogę polecić tę klinikę, bo nie wiem, czy tutaj w Zachodniopomorskim, w Szczecinie i w ogóle w Zachodniopomorskim, czy, czy, czy jest lepszy specjalista, który właśnie tu pracuje w tej klinice na Podzamczu, czyli pan doktor Tomasz Cegielski.